W najbliższym odcinku serii dokumentalnej Polowanie na Hitlera poznamy historię piwiarnianego mówcy. Zapraszam, Krzysztof Undruk.
Nie mamy czasu, Dorota, robimy tutaj, zobacz, ty mamy papieloty i dobrze.
Przepraszam, co tu się w ogóle, co tu się wyrabia?
No to wiesz, dzieciaki, proszę bardzo.
Czy wy jesteście poważni? Dzieciaki, no naprawdę, no zepsujecie telewizję. No, cała...
Tym kablem chciał podciąć Dorotę Wellman. Tak.
Tak, który to był?
Ten! O ten!
Który?
Jesteś u pani!
Gustavo!
Chciałeś mnie zabić kablem?
O. A, broniłem cię.
Dostaniesz to.
To, co widać w tej chwili na tym wielkim telebimie, to proszę sobie wyobrazić nic innego jak łączenie z widzami. Oni wszyscy właśnie w taki sposób mogą uczestniczyć w naszym Sylwestrze. Każdy może się połączyć.
To Łukasz Dubaniewicz i scena, na której już o 20 rozpocznie się sylwestrowa moc przebojów.
Będzie Francesco Napoli, no same przeboje.
Ale to nie tylko disco polo.
Zamiast rąk masażysty kilka niejadowitych pytonów. Idealnie masują spięte mięśnie, dobrze wpływają na krążenie krwi i wywołują endorfiny, hormony szczęścia. Rozwiązanie idealne nie tylko dla ludzi lubiących adrenalinę, ale też mających węża w kieszeni, ponieważ półgodzinna sesja kosztuje zaledwie 25 zł.
Będzie lornetka, będzie ściernisko i wszystko to, co Państwo chcieliby zobaczyć i usłyszeć. Ale zobaczcie jeszcze, co się dzieje u góry. Nad naszymi głowami. Piękna
Oj, gorąca atmosfera w Ostródzie.
Technika podobna do tej sprzed lat podpatrzonej u babci. Najpierw na płótnie rysuje się wzór, potem nakłada nici. Dawniej makatki zwykle były czarno-białe, wyszywano na nich ludowe sentencje. U Ewy Cieniak, artystki pochodzącej z Łódzkiego, widać niekiedy szczegóły anatomiczne.
To, co Państwo widzicie za mną, to jest właśnie przykład takiej konstelacji rodzinnej, gdzie te jakby połączenia pomiędzy poszczególnymi członkami rodziny też są widoczne.
Artystkę tak zafascynowały obrazy, że postanowiła je zanimować. Właśnie na ten projekt propagatorka polskich tradycji otrzymała stypendium ministra kultury, dziedzictwa narodowego i sportu.
Te nasze działania koncentrujemy głównie na bezpieczeństwie w ruchu drogowym.
Teraz mamy, proszę Państwa, chyba mamy mały, mały kłopot.
Brodacze ze Sławatycz na Lubelszczyźnie tak już od stuleci żegnają stary rok. Przebrani w baranie kożuchy, maski, wysokie kapelusze biegają i krzyczą, by odstraszyć wszystko, co było złe w mijającym 2020. Przy okazji dobrze życząc noworocznie.
Żeby było jak najlepiej. Także szczęśliwego nowego roku i...
Jestem dumna, że mogę wziąć udział w tej misji. Zdajesz sobie sprawę, że mama może nie wrócić? Trochę mnie to przeraża. Nie ma czegoś takiego jak doskonały astronauta. Tęsknię, mamo. Nie ma również pojęcia doskonałej matki. Premiera Canal Plus. Proxima. Dziś o 21:00 w Canal Plus Premium. Dzieci dorastają, ale niektóre, te dzikie, z iskrą w oku, uciekają. Premiera Canal Plus. Wendy. Jutro o 10:00 w Canal Plus Premium.
W najbliższym odcinku serii dokumentalnej Polowanie na Hitlera poznamy historię piwiarnianego mówcy. Zapraszam, Krzysztof Undruk.